Jedziemy na wycieczkę, bierzemy kota w teczkę, a kotek fiku miku, co zrobił? Narobił w teczkę siku. A tak poważnie to dzień dobry, dzień dobry, witajcie w kolejnym vlogu. Jedziemy na wycieczkę. Autobusem oczywiście kota w teczkę nie bierzemy, <laughs> nie mamy. Za to Laura jest, zobaczcie, zapakowana plecak, torba, misiek pod pachą. Jedziemy, słuchajcie, do kina i połazić po sklepach. A jedziemy autobusem, dlatego że to autobusem to jest cała wycieczka i cała atrakcja. Cały rok jeździmy samochodem, to teraz się przejdziemy i idziemy drogą nad lasem do przystanku i jedziemy autobusem. Laura się cieszy, bo ona lubi autobusem, to wiecie, to się przejedziemy. I co? A z powrotem Paweł kończy o 14, to przyjedzie po nas i nas zabierze. My mamy seans na 12, jest po 9. To wiecie, jeszcze po sklepach połazimy. On i tak coś tam musi w mieście kupić, to nas po prostu zgarnie. Bo ja, czy ja z powrotem tym autobusem bym dała radę? Jakbym musiała, to bym dała. Laura to chce z powrotem autobusem, nie? Ale nie, już pojedziemy dzisiaj samochodem. Fajna jest pogoda, nie ma upału, trochę wiatrek powiewa.
Co to za but?
Jakieś buty.
To też but jest ten.
Ktoś wyrzucił. Fajna jest pogoda, trochę wiaterek powiewa, ale jest ciepło i nie ma upału, takiego żaru, więc super jest pogoda właśnie na wycieczkę do kina. Mieliśmy jechać w zeszłym tygodniu, ale ja po prostu tyle miałam spraw. Stój, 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 że się nie ogarnęłam, daj rękę i przełożyliśmy to i jedziemy dzisiaj. Więc tyle. Dobra, rozłączam się. No i dobra, jesteśmy na przystanku. Melka, nie wstydź się. I czekamy na autobus. Mamy jeszcze, która jest godzina? 10 minut niecałe. Myślałam, że będziemy dłużej szły przez ten las i obliczyłam sobie pół godziny.
Szliśmy 21 minut.
21 minut szliśmy nad lasem. Wyszliśmy punkt o 9, jest 20 po. 21 po. Więc 10 minut szłyśmy, a myślałam, że będziemy szły, wiecie co, z pół godziny. Bo to wiecie, powolutku, ale nie jest źle. Dobra, to my czekamy na autobus. I jedziemy. Dobra, my już dojechaliśmy. Idziemy. Jak tam, Laura, podobało Ci się?
Zabieram mamę na zakupy.
Amelka zabiera mnie na zakupy. Idziemy tu. Tu, wszystko po 2 złote. Raj! <laughs> Jesteśmy po zakupach i przed kinem. I czekamy sobie na... Która jest w ogóle godzina, Amelka? W pół do?
No, pół do, mamy jeszcze godzinę czasu. Boże, pół godziny mamy. Mamy pół godziny. Byliśmy w lumpie i mam całą torbę ciuchów. Będzie haul z lumpa. Super takie perełeczki, bardzo, jakoś takie bardzo fajne, ale to już w innym vlogu, ale super. I po 2 złote było. Byłam jeszcze w jednym, ale no, tam co tam kupiłam? Trzy rzeczy, a tam Laura sobie spodenki wzięła jakieś. Ale tak tu nie było, a tutaj nam się tak trafiło. I powiem wam, że jak ja bym tam zaszalała bardziej, ale było tyle ludzi, a ten sklepik bardzo taki, wiecie, maluteńki. No i tak z tą torbą do kina musimy iść, no bo nie mam gdzie jej zostawić. W sumie mogłyśmy do tego lumpa iść po kinie, wiecie, jak już Paweł przyjedzie, ale dobra tam. Więc będzie, nagram wam jutro pewnie haul z tego. Jak chcecie, dajcie znać, ale fajne takie ten rzeczy. No i co? I mam już bilety kupione do kina. I na 12. Tani wtorek u nas są tanie bilety po 15 zł. Dla wszystkich. I to taki tani wtorek jest. Ale kiedyś był po 12, teraz po 15, wiadomo, zdrożało. I byliśmy jeszcze w sklepie, kupiliśmy sobie picie, bo ostatnio jak byliśmy, to ten sklepik tutaj w tym był zamknięty w kinie, ale teraz już jest otwarty. Ale kupiliśmy sobie chipsy i picie, a Laura jeszcze chciała popcorn. To pójdziemy parę minut przed tym, jeszcze pójdziemy do łazienki.
To nie jest zamknięty ten sklep?
Otwarty jest już. Mhm. Ja kupowałam bilety, to był otwarty. No i tyle. I żeśmy połazili trochę po mieście i teraz siedzimy sobie przed kinem. Wam pokażę. Takie są huśtawki, można się obrócić. O, no tu jest Dom Kultury, Centrum Kultury. Sama nie wiem, co mówię. I taki placyk. I można sobie posiedzieć na takich huśtawkach z poduchami i się pobujać. Ciekawe, czy oni na noc chowają te poduszki, bo jakby przy deszcz czy coś. Fajnie tu jest, tylko że to by mogło mieć zadaszenie, to by tak słońce nie paliło. Ale tak ogólnie to jest fajnie. No i tyle i tak. A w ogóle to sponsorem dzisiejszego wyjścia i dzisiejszego vloga jest Amelka.
Co ja?
Znaczy nie, źle, nie vloga dzisiejszego. Sponsorem jutrzejszego haulu zakupowego będzie Amelka. Bo to Amelka stawiała dzisiaj Amelka stawiała dzisiaj lumpa dla mnie, bo dzisiaj mam urodziny, słuchajcie, kończę 18 lat. <laughs> I zabrała mi Amelka po prostu do lumpa jako prezent. A jeszcze jeden prezent dostałam, wam pokażę w domu. O, gołąbek przyszedł. No. Jeszcze jeden prezent dostałam, pokażę wam w domu, ale na zakupy mnie zabrała do lumpa jako prezent.
To chyba najlepszy prezent.
<laughs> Chyba najlepszy prezent, jaki może być.
Co ja ci bym mogła kupić?
No właśnie, nie? No, z niczego chyba bym się innego aż tak nie ucieszyła jak z lumpa, więc prezent super. I wysiadłyśmy z autobusu, weszłyśmy tylko na deptak i pierwszy nie sklep i mówię, Boże, po 2 złote. Uuu. <laughs> I wiecie, gołąbek przyszedł, no. Więc prezent super, bo zakupy się udały. No. I tak, no dobra, to my czekamy i zaraz będziemy iść do kina. No. <laughs> I co im dajesz? Nasze hot dogi. Kupiłyśmy sobie hot dogi w piekarni. I takie bułki. I no. <laughs> Wszystko nam zjedzą. O, jaka awantura. O kawałek. Nie, Laura?
No, obrączkę.
Obrączkę mają?
No tak.
A, faktycznie. Różową jeszcze w dodatku. Patrz, teraz się wszystkie zlecą.
Dobra, już nie no. Oda.
<laughs> No. Tu mamy Centrum Kultury i tak. <laughs> Takie kupiliśmy sobie buły w piekarni. I tutaj jest kurczak. To jak kebab smakuje, nie? Smak taki jakby, nie wiem czy...
Nie wiem, na razie mam samą bułkę.
O, jak kebab w środku. A Laura ma, pokaż, hot doga takiego. W Oskrobi sobie kupiliśmy w piekarni właśnie. Jemy teraz, bo jesteśmy głodne. Ale w ogóle się nie boją. Ale dobre. Powiem wam, taki ból. U nas Amelka chyba nie ma w tej naszej piekarni tego. Normalnie jak kebab w środku. Pychota. Laura, smakuje ci to? Laura ma z parówką, wiadomo, ale my mamy takie...
No mam samą bułkę.
Jaką samą bułkę masz? Bo może masz tak wypieczone. Z drugiej strony ugryź. Co mówisz?
Wszyscy na tych fotelach siedzą i sobie jedzą.
No, przyszliśmy do łazienki. No, idziemy zrobić siusiu i umyć ręce jeszcze.
A z której?
No, którą chcesz?
A jak ktoś jest?
<laughs> Nie ma nikogo. Dobra. Już jesteśmy w kinie. Laura, czapkę zdejmij. Popcorn duży kupiliśmy. Duży. To jest duży popcorn. No. Czekamy. Jeszcze mamy czas. Laura, na co my przyszliśmy w ogóle?
Na Biedronkę i czarnego kota.
Biedronka i czarny kot. Czyli inaczej Miraculum. Miraculum.
Pobrudziłam się sosem z tej bułki.
Nie mogliśmy tam usiąść.
Ale jak wezmę tak, to zakryję i nie widać. Tak to jest, jak się ze wsi do miasta pojedzie. Co?
Nie mogliśmy tam usiąść.
Nie, bo mamy tu miejsce na samym końcu. Tu przed tym i na pośrodku. Idealne mamy miejsca. Siedź.
No.
Nie marudź. Dobra.
Którą ciągniesz na szczyt, nie jestem godna nią być. Nie mogę nią być, pogódź się z tym. By być, uwierzyć i śnić, to jest przeznaczeniem mym. Czy to już pora, by wstać? Chcę być tą, która siłę ma. Znów jestem tu, gdzieś tu jest, czy powiem mu. Gdy jesteś tu, znów czuję, że mam siłę, by podnosić się. Z tobą chcę zdobyć świat, stań tu obok mnie. Patrzcie, to ja, serce mnie gra, miłości tak moc wielka ma. Patrzcie, to ja, to jest mój czas, o cały świat przed siłą zła. Patrzcie, to ja, to jest mój czas, o cały świat przed siłą zła. Patrzcie, to ja.
My już jesteśmy po kinie, po zakupach i czekamy na naszego kierowcę, który już jedzie. Pełno ludzi, nie można nagrywać. My już wróciliśmy, słuchajcie, do domu. Powiem wam, że ciepło się zrobiło. Ja, wiecie co, musiałam zmienić stanik na ten sportowy, bo ja miałam taki wyjściowy i powiem wam, że myślałam, że dostanę szału po prostu. Z tą koronką, wiecie, no jak do wyjścia, no to trzeba jakoś inaczej, tak? Ja wiem, że tutaj też mnie parę osób ogląda, ale po prostu mało szału nie dostałam, mówię wam. I musiałam zmienić go po prostu, tylko przyszłam i od razu go zdjęłam. Nie, nie mogę, po prostu się tak odzwyczaiłam. Co wam powiem? No, na bajce było fajnie. Laura, podoba ci się bajka? Zadowolona jesteś? Dobra. A gdzie jest kot? On śpi tam? Dobra, zaraz go poszukam, bo ten mały kot to jest po prostu, słuchajcie, wszędzie lata. I jakby mógł, to by już po firankach się zaczyna wspinać, jakby mógł, to by po suficie chodził.
I dostałam pytanie, jak mały kotek dzisiaj właśnie. Bardzo dobrze. Wszystko jest ok. Apetyt za 3 koty. Szaleje za 4 koty. No. Mało go pokazuję, bo on jest malutki i się boję, żeby go nikt mi tutaj nie zauroczył, bo na początku tak, wiecie, słabo trochę jadł i słabo, ogólnie do tej pory słabo troszeczkę pije. I muszę mu kokardkę czerwoną założyć. Muszę poszukać, żeby... Bo się boję po prostu. Jakieś takie mam ten. Słuchajcie, dobra, w każdym bądź razie w lumpie mam całą siatę tutaj z lumpa, ale to wam nagram oddzielnego vloga. Jutro nagram, bo już dzisiaj to mi się nie chce. Tu mam tą plamę. Ten sos mi z tej bułki spadł. To to. Aha, i byłam jeszcze właśnie w Rossmannie, bo tam był Rossmann. Laura sobie szczotkę kupiła. Gdzie masz tą szczotkę? I kupiłam dwie paczki tego Whiskasa Juniora. Jemu to jakoś smakuje, ale tu mam drugą paczkę, ale jak już to już otworzyłam i mu dałam, bo już był głodny. Była. Cały czas mówię on, nie wiem. Przyzwyczajona jestem do tych kotów i cały czas mówię, jak wiecie. Laura sobie kupiła taką szczoteczkę. Nie wiem, 7 zł chyba kosztowała. I to się otwiera. Tu jest lustereczko i taka mała szczotka. Fajna, bo nawet do szkoły się przyda do plecaka, nie Laurcia? Jakoś takie się spodobało. Wzięłam jeszcze dwa takie paszeciki. To niby te paszeciki są dla dorosłych kotów. Ale drobiowy w galaretce i z jagnięciną z kurczakiem, tak może wiecie, do smaku. Zobaczymy, bo Kitekat puszek, tych saszetek Kitekat nie bardzo je, te Whiskasy to jeszcze w miarę. W miarę. A, tu była woda. I jeszcze kupiłam z Rossmanna takie mleczko, bo on bardzo mało ten kot pije, powiem wam, wody mało pije. A to jest od 6 tygodnia życia, więc akurat okej, może być. Te mleczko, zobaczymy, bo powiem wam, że mało pije strasznie, ale dostaję tą karmę mokrą, więc ja jeszcze przygotowanej wody troszeczkę do tej karmy wlewam, to tak sobie biorę tę galaretkę czy ten sosik tak z wodą rozrabiam i on to wtedy wypija ten kot, kotka, ta kotka. Ale może tego mleka, bo z butelki podgrzałam mleko, zagotowałam, ostudziłam, nie chciała też pić, więc może tego się napije, no nie wiem, jedno wzięłam, bo to nie ma co więcej kupować, bo to wiecie, to około 5 zł chyba kosztowało, to nie ma co. I tyle. Od Laury na urodziny dostałam taką ramkę ze zdjęciem, z moim zdjęciem i tu jest dla Ciebie, mamo, i kocham Cię, takie karteczki, które mi odpadły.
Dla ciebie.
Dla Ciebie, mamo, no dla mnie. I tutaj są karteczki, serduszko i kocham Cię. Taka rameczka, to sobie tu postawiłam i tu będzie sobie na razie stało. Od Amelki to Wam zaraz pokażę, co dostałam. I Amelka mi zafundowała właśnie tą siatę. Nie, Amelka? Tą siatę mi sam. A pokaż tą książkę. Przynieś, proszę. Przynieś. Amelka, Bo idziemy, idziemy, patrzymy za 2 złote, a Amelka mówi, chodź, zapraszam cię do lumpa. Ja mówię, no to ja biegiem pierwsza, nie? No i zafundowała mi. Wiecie, oddam jej później, takie oddam. Ale zadowolona, a jak wpadłam po te 2 złote, słuchajcie. Ja w ogóle to ja bym tam wyszła z workami, bo było po 2 złote i było tyle super ciuchów, ale powstrzymałam się. Tutaj też są dla Laury i dla Amelki ciuchy. To wam jutro nagram. Jak chcecie, tak, jak chcecie, to dajcie znać. Byłyśmy właśnie jeszcze tam w galerii i Amelka sobie książkę kupiła, bo od jednej z koleżanek dostała na urodziny książkę i bardzo ta książka jej się spodobała. Ona ją przeczytała. Jak ta książka się nazywa?
It starts with us, umiesz czytać. <laughs>
<laughs> Nie umiem czytać. Dostała tą pierwszą część tej książki. Każde zakończenie może być początkiem.
No ale jak mam mieć pierwszą część, a drugiej nie przeczytać, nie?
A no właśnie.
No.
I pierwszą część dostała...
Weź, bo tam sobie zaznaczyłam.
Aha, to już tyle przeczytałaś?
No?
Kiedy?
No teraz.
No, kłębuszek wrócił! Bo mam balkon zastawiony, jak mam balkon otwarty, to mam taką płytę zastawioną, żeby ten mały kot na dwór mi nie wyszedł. I ona dostała pierwszą część takiej książki od koleżanki na urodziny i tak jej się spodobała, że dzisiaj kupiła sobie drugą część tej książki w Empiku. 50 zł ta książka kosztowała. I o czym ta książka jest? Opowiedz widzom.
No to jest taki trochę romans, nie? Taki.
Romans.
No.
Romans?
No.
Dobra. Teraz pokażę Wam, jaki dostałam prezent od Pawła. Ponieważ ten statyw, na którym teraz stoicie, to się nadaje już do kosza. On jest mały i wywrotny i już ta nóżka mi tam pękła. Jak byliśmy ostatnio na tej olimpijce, to był statyw i mi się podobał. Miałam go kupić. I Paweł mówi, a chodź, zobaczymy dalej. Poszliśmy dalej, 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 dalej. W końcu nic dalej już nie było. Jak się wróciłam po ten statyw, to już go, słuchajcie, po prostu tego statywu nie było. Ja się z lekka wkurzyłam, bo mówię, kurczę, no przed nosem mi ten statyw zwinęli. Wiecie, na takich bazarach, targach, olimpijkach to trzeba od razu brać, jak coś jest. Ej, kłębuszek, nie drap. Bo potem, no nie wiadomo kto kiedy tam i zwinie spod nosa, tak? No i się wkurzyłam. I Paweł mówi, poczekaj, poczekaj, ja ci kupię ten statyw, ja ci kupię. No ja, że mam urodziny, to mi kupił, ale jak on mi zasunął statyw, jak mi pierdzielnął statyw na urodziny, to po prostu klękajcie narody. Ja nie wiem, czy wy jesteście na to gotowi. Ja może go złożę najpierw. Poczekajcie. Ja go złożę najpierw.
Proszę bardzo. Taki mi statyw kupił. Gruby, masywny. Te nóżki, tutaj się jest pokrętło, rozkręca. Nie wiem jak, jeszcze nie doszłam do tego, ale to się rozciąga. Może, no jak to się robi, poczekajcie, a to trzeba postawić chyba. O. Widzicie, mogą być nóżki tak, że tak całkowicie na płasko, ale mi pasują tak. O, mi pasują tak jak było. Czekajcie. O. Mi pasują tak, bo fajnie się to trzyma. I tutaj się to rozkręca na taką wysokość. I to drugie się rozkłada na taką wysokość. I ogólnie ten statyw ma, no jest taki wysoki, widzicie, tak jak ja. Czyli ja mam 1,70 m, on mi sięga dotąd. I tutaj zaczepił mi, to jest od lampy, był tej lampy takiej do nagrywania, co sobie kupiłam w zimę. Co się tyle... O Jezu, czekajcie, ja to zakręcę może tu. Bo wiecie, rozłożyłam, a nie skręciłam. Okej. To jest od tego, od lampy. I... O matko, no dobra. I kupił tylko dzisiaj. Mówię, po coś jakieś śrubki pojechał, nie wiedziałam, o co chodzi. Śrubkę kupił i przerobił gwint, żeby pasowało. Czekajcie, bo nie skręciłam tego, muszę to... W którą stronę to się kręci? W prawo czy w lewo? A, poczekajcie. Dobra, teraz jest dobrze, a mi gorąco jest. Więc taki kupił taką śrubkę z gwintem, przerobił gwint ze śrubką i zamontował mi to od tej lampy, od tej dokładnie, co sobie kupiłam, taki do nagrywania na zimę, że jak będzie ciemno w domu. Teraz jej w ogóle nie używam. I zamontował i tutaj sobie zaczepiam na to, słuchajcie, telefon i mogę sobie tak nagrywać na takiej wysokości telefon z twarzą. Jestem pod wrażeniem. Naprawdę, tylko że, <laughs> kiedy co? To jest statyw do takich lamp garażowych, bo on to kupił w takim sklepie budowlano-wielobranżowym u nas tutaj podobno. I to jest statyw, gdzie tutaj się zakłada, słuchajcie, lampę taką garażową, taki LED i w garażu można sobie coś robić, czy jak macie budowę, w budowie jak na ścianę się robi, czy coś, to się tam przeciera, czy coś. To nie jest typowy statyw właśnie pod telefon czy pod aparat, tylko to taki jakby bardziej budowlany. Ale tak jak powiedział to Paweł, będę miała ten statyw dożywotnie i ten statyw przeżyje mnie, bo jak kupić raz, a porządnie, nie tam jakieś tam pod aparaty specjalne, tylko jeden, a porządny. Nie wiem, czym one się różnią od innych tamtych statywów. Tamte na pewno są nóżki, na pewno te nóżki się nie aż tak rozkładają i nie jest aż tak masywny jak ten. A ten jest dosyć nawet ciężki, więc ja go sobie tutaj w domu postawię, czy coś będę tutaj przy blacie robić, nagrywać, czy coś. Już sobie nawet przypasowałam. Nawet sobie tutaj mogę, wiecie, o przy blacie go postawić. To sobie, wiecie, przekręcić i nagrywać, jak coś gotuję, czy coś. Więc super. No i powiem Wam, że zapierdzielił mi taki statyw, że się sama nie spodziewałam. I w końcu mam porządny i mogę go sobie na dwór wystawić. Nic się nie będzie bujać, mogę go sobie w domu postawić. Wiadomo, na blacie już nie muszę stawiać, bo tak, czy coś robiłam, czy nagrywałam, to trzeba było go na blacie postawić, ten mały, albo na stole, czy gdzieś tam i miejsce zajmowało, i on się bujał cały czas, bo to takie dziadostwo z Action kupiłam. I miejsce zajmowało przede wszystkim, a ten może sobie stać na ziemi, tylko sobie skręcę, przekręcę tym właśnie, nie widzicie, o tym właśnie sobie przekręcę na blat, czy tam na stół, do góry czy do dołu i będzie idealnie, więc słuchajcie, taki prezent dostałam. Jestem pod wrażeniem, jestem bardzo zadowolona. O, i tak, dobra, <laughs> odstawiam. Żółty, taki fajny. Dobra, pokażę Wam teraz jeszcze, co dostałam od Amelki, bo też jestem pod bardzo dużym wrażeniem i po prostu jestem bardzo zdziwiona, więc Wam teraz pokażę. A od Amelki dostałam, słuchajcie, kartkę. Ona jest w koszulce, ale tu mam ramkę już naszykowaną i sobie to w ramkę dam. Możecie sobie zrobić klatkę stop i przeczytać, co jest tutaj napisane. Może Wam tak pokażę. Może teraz przeczytacie sobie, o tak. O. I to jestem ja. Zdjęcie Amelka moje wzięła z tego. Patrzyła się na zdjęcie z YouTube'a, z któregoś filmu.
Tylko 8.
Ale Amelka to było na miniaturce? To nie było na miniaturce, czy z filmu po prostu?
Nie z filmu.
W filmie taką pozę miałam w którymś filmie i ona po prostu sobie pauzę zrobiła i z tego nagrywała. No zobaczcie, czy ja nie jestem podobna? No po prostu, jak ja to zobaczyłam, to szok przeżyłam, patrzcie. No. A teraz w ogóle to Wam wkleję zdjęcie. Screena zrobimy i wkleję Wam zdjęcie z tego zdjęcia, co ona narysowała. Z czego. No po prostu jestem pod wrażeniem, więc taki dostałam super prezent, który będzie w ramce i będzie wisiał oczywiście na ścianie.
Bujamy się na hamaku z Laurą, tak?
Mhm.
I co przyszłyśmy, po co przyszliśmy tutaj do widzów teraz?
Pożegnać się.
Pożegnać się. Zobaczcie, jak Sonia wygląda. Jakieś ma te rzepy, kulki takie.
Daj mi trochę.
A tam Bruno przy basenie.
Takie. Taką.
Filtrujemy wodę. Tak, pokaż. Oj, nie wiem, czy widać takie kulki. Chodź, Brunek, pokaż się, pokaż się. Pokaż się, widzą, tak, oj, oj.
On ma tutaj przy ogonie taką sierść.
O Jezu, Sonia, ale weź się ogarnij. Siad, Bruno, siad. Więc dziękujemy wam dzisiaj za oglądanie. Ej, zostaw, Bruno! Dobra, patyk odzyskany. Odzyskany patyk przez Bruna. To co, żegnamy się, dziękujemy wam za oglądanie dzisiaj. Do zobaczenia, do następnego vloga. Trzymajcie się.
Pa.
Pa! No widać paluszek, pokaż, no. Widać paluszek.